Trwa realizacja miejskiego programu Zdrowe Łódzkie na Plus. W jego ramach odbywają się zarówno zajęcia sportowe, jak i prelekcje. Będą również wykłady specjalistyczne.
Tak, rzeczywiście w ramach zadania Zdrowe Łódzkie na Plus zaczynamy realizację działań profilaktycznych skierowanych do mieszkańców Pabianic, zarówno dla kobiet będą, jak i dla mężczyzn. Wiemy doskonale, że profilaktyka odgrywa bardzo ważną rolę i znacząco wpływa na stan naszego zdrowia. Dlatego wszelkie działania, profilak- wszelkie działania profilaktyczne przede wszystkim zapobiegają chorobom oraz, y, y, oraz też mogą y, wykryć wczesny stadium choroby, jak również możemy też podjąć odpowiednie w tym zakresie leczenie. Dlatego w trosce o zdrowie naszych mieszkańców e, zaplanowaliśmy osiem wykładów specjalistycznych. Cztery wykłady dedykowane są kobietom i cztery wykłady mężczyznom. Wykłady te będą prowadzone przez lekarzy specjalistów w zakresie ginekologii, psychiatrii, ortopedii, urologii i również kardiologii. Będą one prowadzone w dużej sali konferencyjnej Pabianickiego Centrum Medycznego. Dlatego z tego miejsca serdecznie zapraszamy, serdecznie zapraszamy mieszkańców Pabianic do udziału w bezpłatnych i ogólnodostępnych wykładach specjalistycznych. W zakresie tego działania partnerem jest Pabianickie Centrum Medyczne. Jaka tematyka, jaka będzie tematyka tych wykładów? To przede wszystkim zdrowie psychiczne w kontekście pełnionych ról społecznych, wirus brodawczaka ludzkiego, prewencję, prewencję choroby naczyniowo, naczyniowo, naczyniowo-sercowej oraz profilaktyka raka stercza i raka jąder oraz przeciwdziałanie sarkopenii, a także osteoporozie.
Pierwsze wykłady, no właśnie, możemy powiedzieć kiedy.
Tak, pierwszy i pierwsze spotkanie, takie spotkanie inauguracyjne odbędzie się dziesiątego, odbędzie się dziesiątego października o godzinie siedemnastej i dotyczyć będzie zdrowia psychicznego w kontekście pełnionych ról i skierowane jest do mężczyzn. Także gorąco zachęcamy wszystkich panów do wzięcia udziału w bezpłatnych bezpłatnych wykładach w tym zakresie. Jak wiemy, jak wiemy, zdrowie psychiczne odgrywa znaczącą rolę w, no, w naszym życiu. Tak naprawdę nikt chyba z nas tak dokładnie nie wie, jak właściwie zadbać o nasz taki psychiczny dobrostan. A wiemy, że to zdrowie ma znaczące znaczenie, bo zarówno wpływa na nasze funkcjonowanie w społeczności, na nasz rozwój, na nasze relacje, nie tylko w rodzinie, ale również w pracy. Także gorąco zachęcamy wszystkich panów do wzięcia udziału w, ty, w tym wykładzie.
A pierwszy wykład dla kobiet kiedy?
Następny wykład będzie osiemnastego października i on będzie dotyczyć wirusa brodawczaka ludzkiego i właśnie skierowany jest dla kobiet. Wirus brodawczaka ludzkiego to inaczej wirus H P V, wirus zaraźliwy i y, można powiedzieć, że y, on przyczynia się do wielu dolegliwości, y, począwszy od brodawek do nowotworów, mam tu na myśli raka szyjki macicy. Dlatego zachęcam wszystkie tutaj panie, pabianiczanki, które mogą zdobyć wiedzę w tym temacie, mogą dowiedzieć się, jakie powinny być podejmować, jaką podejmować diagnostykę, jakie możemy zrobić testy, żeby coś więcej dowiedzieć się na temat właśnie nasz wirusa, czy jesteśmy nosicielem, jakie są objawy. Także to wszystko będziecie panie mogły dowiedzieć się podczas wykładu osiemnastego października. Kolejny wykład w październiku to już dwudziestego czwartego października i też będzie skierowany dla kobiet. Dotyczyć będzie zdrowia psychicznego kobiet. Wiemy, że, że zdrowa kobieta to zdrowa rodzina, dlatego jest tutaj bardzo silna korelacja pomiędzy zdrowiem kobiety a zdrowiem rodziny, jak również dzieci. Także gorąco też zapraszamy pabianiczanki do wzięcia udziału w tej prelekcji. Jeśli chodzi o listopad, będą cztery wykłady. Pierwsze dwa wykłady, czyli siódmego i czternastego, skierowane są do mężczyzn. Pierwsza tematyka dotyczy prewencji sercowo-naczyniowych oraz, oraz diagnostyki choroby wieńcowej. Także bardzo ważny temat i też gorąco panów tutaj zapraszamy. Drugi, drugi temat będzie dotyczył profilaktyki raka stercza i raka jąder. Jak wiemy, niestety od lat statystyki pokazują, że mężczyźni bardzo późno zgłaszają się i podejmują leczenie. Także tutaj może warto, żeby przyjść, posłuchać się i zapoznać się, bo jak wiemy, najczęściej mężczyźni niestety chorują na raka gruczołu krokowego. Także serdecznie też zapraszamy.
Następny wykład będzie, troszeczkę sobie tutaj pod, podpowiem, będzie dwudziestego pierwszego listopada. Tym razem skierowany będzie do kobiet. To też jest prewencja sercowo-naczyniowa i diagnostyka choroby wieńcowej wśród kobiet. I w listopadzie, ostatni wykład dwudziestego listopada, będzie tematyka związana z sarkopenią i ten wykład skierowany jest do mężczyzn. Zakończenie wykładów nastąpi w grudniu, piątego grudnia i będzie dotyczył osteoporozy i skierowany będzie do kobiet. Także gorąco, jeszcze raz gorąco serdecznie zapraszamy pabianiczan do wzięcia udziału w bezpłatnych i ogólnodostępnych wykładach specjalistycznych. Myślę, że tematyka jest bardzo interesująca i ważna, dlatego chociażby w odniesieniu do ostatnich statystyk, które pokazują, że największy, największy odsetek osób choruje właśnie na choroby sercowo-naczyniowe. Drugie miejsce zajmują nowotwory, a trzecie niestety zdrowie psychiczne, mam tu na myśli depresję. Ponadto w ramach wykładów można będzie wziąć udział w losowaniu bezpłatnych konsultacji specjalistycznych. Także osoby, które są, będą tym zainteresowane, mogą skorzystać, no i mogą po prostu odbyć taką indywidualną konsultację. Zadanie Zdrowe Łódzkie na Plus realizowane jest ze środków, ze środków samorządu województwa łódzkiego.
To jeszcze na koniec, na koniec jeszcze zapytam, gdzie można zapoznać się z harmonogramem wykładów specjalistycznych.
Tak, jeśli chodzi o szczegółowy harmonogram dotyczący wykładów specjalistycznych, możecie Państwo uzyskać na naszej stronie internetowej Urzędu Miejskiego, w aktualnościach oraz na Facebooku, jak również ostatnio, z tego co wiem, również wyszły informacje w naszych pabianickich gazetach, czyli Nowe Życie Pabianic, Życie Pabianic oraz na E P A Info.
I dziękujemy.
Dziękuję.